Hej kochani, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początku tylko chciałbym powiedzieć, że tamta zdrapka brytyjska, albo nawet wam ją pokażę, o właśnie ta, to jest zdrapka fejkowa. Pierwszy kwiecień, prima aprilis, mam nadzieję, że <laughs> udało mi się was wrobić, zrobić w jajo, bo no tak, tak jak mówiłem, ta zdrapka jest fejkowa. Niby brytyjska, niby wygląda całkiem jak oryginał, ale tak jak mówiłem, to jest jedna wielka ściema, także chociaż w ten sposób mogę wygrywać. <laughs> Nie, no żart, żarcik oczywiście. Mam nadzieję, że się udał, że zrobiliście wielkie wow przed monitorami. Ja tylko mówię, że no niestety, ale nie jestem milionerem, ale na pewno będę. Ja w to wierzę, a wy trzymajcie kciuki. <laughs> A, i oczywiście pierwszy kwiecień to też e, są moje urodziny. I z tej okazji sobie jeszcze takie kupiłem cztery zdrapeczki po dwadzieścia pięć koron. W tych zdrapkach można trafić milion de facto. Mamy tutaj dwanaście sztuk po milion koron. Mam takie cztery sztuki. Muszę tylko je sobie porozdzielać. I co? I zaczniemy po krótkim intro je chyba drapać. Jak już mówiłem wcześniej, ta zdrapka kosztuje dwadzieścia pięć koron. I są takie dwie, dwa pola ścierne. Tutaj musimy znaleźć trzy te same kwoty. I tutaj jest pole takie bonusowe. I tutaj też szukamy trzech tych samych kwot. Także zaczniemy drapać. Może tutaj nam się uda znaleźć ten milion, który znalazłem w tamtej oszukanej zdrapce. Ale powiem wam, <laughs> pokazałem tą zdrapkę żonie. <laughs> Żona normalnie w szoku. Ale niestety, niestety, to nie, to nie jest prawdziwa zdrapka. Także mam nadzieję, że żarcik się udał. A ja zacznę drapać tutaj te malutkie zdrapeczki. Na razie mam dziesięć tysięcy, dziesięć i sto. I milion, o, ten wyczekiwany. To jest ten milion. Tylko że on musi być tutaj paść razy trzy, żeby go wygrać. Mamy dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt i pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. Nic tutaj nie ma razy trzy. Tutaj jest druga szansa w tym polu bonusowym. Tutaj mam milion, milion, dziesięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt. Także zaczęło się ładnie, zobaczcie, ale To nadal tylko razy dwa, a musi być razy trzy. Jak już to mówiłem milion razy. Dobra, szukamy dalej. Tutaj mamy tak, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć po raz trzeci. Czyli ta zdrapka nam daje dwadzieścia pięć koron. Uhu, jej! dwadzieścia pięć koron. I pięćdziesiąt, i pięćdziesiąt, i dwieście pięćdziesiąt, i dwieście pięćdziesiąt razy dwa. Dobra. Aha, ale tu jest jeszcze pole bonusowe jeszcze, także może być jeszcze trochę więcej. Co byłoby całkiem miłe, ale tu mam tak. Tysiak, tysiak, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt i sto. Także tutaj mamy dwieście, dwadzieścia pięć koron w tej zdrapce. Jeszcze dwie. Taki urodzinowy zdra-, zdraping, draping, zdraping, czy jak to się mówi, ale chyba draping. Szybki i przyjemny. pięćset, sto tysięcy, sto tysięcy po raz drugi, pięćdziesiąt, stówka, pięćdziesiąt po raz drugi, stuwa i dziesięć tysięcy, a nie, to jest milion, przepraszam, i na dole też milion po raz drugi. Także tutaj mamy dwa razy milion, dwa razy pięćdziesiąt, dwa razy sto i dwa razy sto tysięcy. No niestety, a tu jeszcze te pole bonusowe, ciągle zapominam. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, sto i dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy. Czyli ta zdrapka jest też nietrafiona. I ostatnia, ostatnia zdrapka. Zacznę od pola tutaj tego bonusowego. sto, milion i milion. Ajajaj. Niestety. Już myślałem, tak tu ładnie to wyglądało. Ale tutaj mamy dwa razy milion, dwa razy sto i dwa razy tysiąc. I przejdźmy do tego większego pola, ostatniego. dwadzieścia pięć, milion, dwieście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i milion po raz drugi. Czyli ta zdrapka daje nam też dwadzieścia pięć koron, czyli mamy pół na pół.
Oddalimy sobie trochę kamerę. O. Dwie zdrapki mam trafione. Tutaj mam dwadzieścia pięć koron i tutaj mam dwadzieścia pięć koron. A te są niestety do kosza, nietrafione. Także na pocieszenie mam chociaż połowę z tego, co wydałem. Mnie, mnie to zadowala, lepsze to niż nic oczywiście. Ja Wam dziękuję i oczywiście napiszcie mi w komentarzach, jaka była Wasza pierwsza reakcja na tą, na tą zdrapkę. Jestem ciekawy, jak zareagowaliście, czy od razu wiedzieliście, że to ściema. Ja tak ogólnie powiem Wam, że tak mi ciężko ściemniać, że tak wiecie, jak jakąś bajerę sprzedawać, nawet jak e, gadam do kamery, a w realu to już w ogóle ciężko mi ściemniać, ale mam nadzieję, że udało mi się Was e, wrobić. Napiszcie mi w komentarzach, jaka była Wasza pierwsza reakcja na to, jak Wam napisałem, że wygrałem. I co? Ja Wam dzisiaj dziękuję i zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie. Hej!